W dzieleniu pisemnym działanie zapisujemy trochę inaczej niż w pozostałych działaniach pisemnych. Kreskę rysujemy nad dzielną i zaczynamy od lewej strony, po kolei. Najpierw 9 podzielone przez 5. Jeżeli wykonanie tego w pamięci sprawia Wam problem, można wypisać sobie gdzieś z boku taką małą ściągę. 1 razy 5 równa się 5, 2 razy 5 równa się 10, ale 10 jest większe niż 9, dlatego zostaniemy przy poprzednim zadaniu. 9 podzielone przez 5 równa się 1, jedynkę wpisujemy dokładnie nad dziewiątką. Teraz mnożymy 1 razy 5 równa się 5 i zostaje nam odejmowanie. 9 odjąć 5 równa się 4. Nie jest to oczywiście koniec zadania, bo tutaj ta trójka spada nam na dół. Mamy teraz 43 podzielone przez 5. Jeżeli trudno jest Wam wyliczyć to w pamięci, uzupełnijmy sobie tutaj z boku naszą ściągę, aż dojdziemy do 43. 45 jest większe niż 43, dlatego wybieramy 40. 40 podzielone przez 5 równa się 8. Wpisujemy więc tutaj obok jedynki tą ósemkę i teraz mnożymy. 8 razy 5 równa się 40. Musimy teraz odjąć. 43 odjąć 40 równa się 3. I jest to już koniec zadania, ponieważ nie ma już więcej liczb do podzielenia. Nasz wynik to 18, reszta 3. Co oznacza ta reszta? Oznacza to po prostu, że liczba 93 nie dzieli się przez 5 równo, czyli nie dzieli się przez 5 bez reszty. 5 razy 18 równa się 90, czyli jeżeli mielibyśmy 90 podzielone przez 5, wówczas nasz wynik byłby po prostu 18, ale ponieważ mamy 93, z tą trójką musimy coś zrobić i to właśnie ona jest naszą resztą. 93 podzielone przez 5 równa się 18, reszta 3. Spróbujmy podzielić teraz większe liczby. 289 podzielone przez 12. Zaczynamy więc po kolei od lewej strony. 2 podzielone przez 12 dałoby nam ułamek, czego w tym zadaniu raczej nie chcemy. Co robimy? Sprawdzamy, jaka jest kolejna liczba. 28. 28 bez problemu da się podzielić przez 12. Zróbmy sobie taką małą ściągę dla ułatwienia. 36 jest większe niż 28, dlatego weźmiemy 24. 28 podzielone przez 12 równa się więc 2, ale zwróćcie uwagę, że tą dwójkę wpisujemy nad ósemką. Teraz mnożenie 2 razy 12 równa się 24 i odejmowanie 28 odjąć 24 równa się 4. Dziewiątka spada nam tutaj obok czwórki i zastanawiamy się, ile razy dwunastka mieści się w 49.
Nasza ściąga podpowiada nam, że 49 podzielone przez 12 równa się 4. Pomnóżmy teraz. 4 razy 12 równa się 48. Zostało nam jeszcze odejmowanie. 49 odjąć 48 równa się 1. Nasz wynik to 24, reszta 1. Spójrzmy teraz na kolejne zadanie. Pamiętając, że mnożenie jest odwrotnością dzielenia, wypiszmy sobie tutaj z boku kilka wielokrotności dla 36. I zaczynamy nasze dzielenie od lewej strony po kolei. 3 jest mniejsze niż 36. Znowu otrzymalibyśmy w wyniku dzielenia ułamek. Nie chcemy tego. Patrzymy więc dalej. 34, ta sama sytuacja, nadal mniejsze od 36. Mamy więc 349 i tą liczbę możemy śmiało podzielić przez 36. Dla ułatwienia spójrzmy na naszą ściągę. 360 to już jest za dużo. Bierzemy więc sobie 324, czyli 9 razy 36 równa się 324. 349 podzielone przez 36 równa się więc 9 i uważajcie, gdzie tą dziewiątkę zapisujemy. Teraz mnożymy. 9 razy 36 równa się 324 i odejmujemy. 9 odjąć 4 równa się 5, 4 odjąć 2 równa się 2. Teraz ta dwójka spada nam tutaj na dół. Mamy więc 252 podzielone przez 36. Może zdążyliście już zauważyć, że na naszej ściądze mamy już tą liczbę. 7 razy 36 równa się 252. Oznacza to, że 252 podzielone przez 36 równa się 7, a 7 razy 36 równa się 252. Musimy teraz odjąć. 252 odjąć 252 równa się 0. Najlepiej zaznaczyć to za pomocą takich kresek. Nasz wynik to 97. Tym razem nie ma żadnej reszty. Jeżeli mamy dzielenie dwóch liczb zakończonych zerem, tak jak tutaj, wtedy możemy sobie trochę ułatwić i skreślić te zera. Ale uwaga, skreślamy tyle samo zer w obu liczbach. Mamy więc 450 podzielone przez 2. I zacznijmy oczywiście od lewej po kolei. 4 podzielone przez 2 równa się 2. Mnożenie. 2 razy 2 równa się 4. Odejmowanie. 4 odjąć 4 równa się 0.
Piątka spada nam na dół. 5 podzielone przez 2 równa się 2. Teraz znowu mnożenie. 2 razy 2 równa się 4. 5 odjąć 4 równa się 1. Teraz 0 spada nam na dół i mamy 10. 10 podzielone przez 2 równa się 5. 5 razy 2 równa się 10. Po odejmowaniu 10 odjąć 10 równa się 0. Nasz wynik to 225. Czasami możecie być poproszeni o to, by sprawdzić wasze wyniki dzielenia. Jak to zrobić? Wystarczy pomnożyć iloraz przez dzielnik i jeżeli otrzymamy dzielną, wówczas wiemy, że wykonaliśmy poprawne obliczenia. Sprawdźmy więc. 5 razy 2 równa się 10, 2 razy 2 równa się 4, dodać 1 równa się 5 i 2 razy 2 równa się 4. Nasz wynik to 450, czyli dokładnie tyle samo, ile nasza dzielna. Wróćmy teraz do poprzedniego zadania, w którym otrzymaliśmy wynik z resztą. Jak sprawdzimy nasze działanie? Również mnożymy iloraz przez dzielnik, ale musimy jeszcze później dodać naszą resztę. Wymnóżmy więc razem. 2 razy 4 równa się 8, 2 razy 2 równa się 4. 1 razy 4 równa się 4, 1 razy 2 równa się 2. Zróbmy sobie trochę więcej miejsca na dodawanie. 8 przepisujemy, 4 dodać 4 równa się 8 i 2 również przepisujemy. Wynik naszego mnożenia to 288. Nie zapominajmy jeszcze o dodaniu jedynki i wtedy otrzymamy wynik 289, czyli dokładnie tyle, ile nasza dzielna.
I to by było na tyle. Proste, prawda? Nie martwcie się, jeżeli od razu wszystkiego nie zapamiętaliście. Możecie odtworzyć sobie ten filmik jeszcze raz i jeszcze, aż nabierzecie pewności, że już wszystko jasne. Trzymajcie się i do usłyszenia.